Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Przekątna ściany sześcianu ma długość dwa. Jeżeli ścianę sześcianu mamy, to patrzcie, ta przekątna jest, yy, ta ściana jest kwadratem. I ona tu, ta długość tej przekątnej, tak jak w poprzednim odcinku wam mówiłem, coś mi nie idzie, to jest dwa. Jeżeli tu jest A i tu jest A, bo to jest kwadrat w sześcianie, to my wiemy, że A pierwiastka z dwóch, kochani, jest równe to dwa. Ten, ta przekątna zawsze tak jest w sześcianie, jeżeli chodzi o ścianę boczną, a przekątna do poprzedniego odcinka wam odsyłam, jeżeli chodzi o przekątną całego sześcianu, bo to jest różnica przekątna ściany bocznej sześcianu, a yy, albo jakiejkolwiek ściany tak naprawdę, niekoniecznie bocznej, albo przekątna całego sześcianu. Dobra, dzielimy obie strony na pierwiastek z dwóch. Czyli tutaj a zostaje nam dwa podzielić na pierwiastek z dwóch. Mnożymy licznik i mianownik przez pierwiastek z dwóch, czyli mamy dwa pierwiastki z dwóch na pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch jest dwa, dwójki się skracają, czyli mamy a jest równy pierwiastek z dwóch. I pytają nas, kochani, o objętość. Objętość jest a do potęgi trzeciej, a to jest krawędź. No to czyli objętość będzie równy pierwiastek z dwóch do potęgi trzeciej. No i wystarczy dwa do trzeciej podnieść, czyli pod pierwiastkiem będziemy mieć dwa razy dwa jest cztery, razy dwa jest osiem. A osiem, kochani, można jednocześnie też robić na, pod pierwiastkiem cztery razy dwa, a z czwórki mamy pierwiastek, czyli dwa pierwiastki dwóch. Koniec. Odpowiedź B prawidłowa. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do poprzednich odcinków.